Kadry i płace w biurze rachunkowym. Jak obsłużyć klienta w krótszym czasie? Praca na wielu systemach i przełączanie się między nimi jest czasochłonne i nieoptymalne. Wymaga opanowania kilku różnych, często niekompatybilnych ze sobą systemów, wprowadzania danych pomiędzy nimi ręcznie lub poprzez import. To rodzi dodatkowe obowiązki, ale też ryzyko błędów. A co, gdyby można było tego uniknąć? wFirma dla biur rachunkowych to kompleksowe rozwiązanie, które eliminuje konieczność korzystania z wielu systemów. Dzięki temu biura rachunkowe mogą obsłużyć klientów w krótszym czasie, jednocześnie zwiększając swój komfort pracy. Obsługa list płac i rozliczeń ZUS. wFirma dla biur rachunkowych pozwala na automatyczne księgowanie list płac. Dane z list płac przenoszone są bezpośrednio na deklarację ZUS oraz do informacji o zobowiązaniach. Tworząc listę płac dla pracowników w zakładce Kadry, Listy płac, Zbiorcze, Dodaj, wynagrodzenia są automatycznie księgowane w kosztach w zależności od daty wypłaty. Wypłacone w terminie do dziesiątego dnia miesiąca są kosztem miesiąca, za który wynagrodzenie przysługuje. Wypłacone po terminie oraz umowy cywilnoprawne są księgowane w dacie wypłaty. Po wygenerowaniu deklaracji D R A w zakładce Start, ZUS, Deklaracje rozliczeniowe. Dane z list płac automatycznie pojawiają się w deklaracjach D R A. Po jej rozliczeniu składki przedsiębiorcy widoczne są w ewidencjach. W zakładce Ewidencje K P I R pojawiają się listy płac i dokumenty wewnętrzne za składki. Wygodną funkcją jest publikowanie list płac klientowi. Zaznacz listę płac i wybierz Opublikuj, Opublikuj klientowi. Przedsiębiorca może wtedy wyeksportować dane do banku, bez przepisywania. Kadry, listy płac, zbiorcze, zaznaczenie listy, eksportuj do banku. Po wypłacie wynagrodzeń można udostępnić paski płac pracownikom przez panel e-pracownik. Zaznacz listę i wybierz Opublikuj na panelu e-pracownik. Biuro rachunkowe może zbiorczo utworzyć deklarację ZUS i wyliczyć P I T cztery dla wielu klientów jednocześnie. Wystarczy otworzyć listę klientów, podatki, zaznaczyć firmy i kliknąć Wyliczenia, wylicz ZUS i P I T cztery.
Z tego miejsca możliwa jest także masowa wysyłka informacji o zobowiązaniach podatkowych i składkowych. Akcje masowe, wyślij informacje o podatkach ZUS. A na koniec jednym kliknięciem wyślesz wszystkie deklaracje klientów do ZUS. Wystarczy przejść do firmy biura rachunkowego, a następnie Start, Deklaracje klientów, zaznaczenie, wyślij. Proces zatrudnienia w jednym systemie. wFirma pozwala też przeprowadzić pełen proces zatrudnienia pracownika oraz zintegrować się z systemem ZUS, od pozyskania danych pracownika po utworzenie akt osobowych. Sprawdźmy to krok po kroku. Przejdź do Kadry, Pracownicy, dodaj pracownika. Wybierz Udostępnij kwestionariusz online. Wprowadź dane pracownika oraz e-mail, a następnie wyślij formularz. System automatycznie tworzy konto e-pracownika i monitoruje status wypełnienia. Niebieska ikona – dokument wysłany. Żółta – dane niekompletne. Zielona – dane gotowe do użycia. Kliknij ikonę i zatwierdź dane. Zasilą one automatycznie dokumentację pracowniczą, w tym wszystkie dane do sporządzenia umowy czy do zgłoszenia pracownika do ZUS. Automatyczne tworzenie dokumentów. Z zakładki Kadry, Pracownicy, zaznacz osobę i kliknij Wystaw. Wybierz umowę o pracę lub skierowanie na badanie lekarskie. System uzupełni dokumenty danymi z kwestionariusza i wyliczy brutto, netto, ZUS oraz koszt całkowity zatrudnienia. Kliknij Zapisz, by dokument trafił do akt pracownika. System tworzy e-akta automatycznie. Znajdziesz tam wszystkie dokumenty związane z jego zatrudnieniem. Zgłoszenie do ZUS. Aby zgłosić pracownika do ZUS, nie ma konieczności korzystania z dodatkowych programów. System całkowicie zastępuje płatnika ZUS. Aby zgłosić pracownika, wystarczy przejść do zakładki Start, ZUS, Deklaracje zgłoszeniowe, Dodaj, ZUS Z U A. Deklaracja Z U A jest już wypełniona. Po jej wysłaniu trafi bezpośrednio do ZUS. Proces zatrudnienia zakończony. Szybko, wygodnie i bez ręcznego przepisywania danych.
Integracja z eZUS. System wFirma ma możliwość ustawienia automatycznego pobierania zwolnień lekarskich z ZUS, czyli wystarczy włączyć odpowiednie ustawienie i nie musimy pytać klientów o to, kto jest na zwolnieniu, a co więcej, nie musimy nawet pamiętać o weryfikacji zwolnień lekarskich. Aby rozpocząć import e-zwolnień, przejdź do ustawienia, integracje, ZUS e S L A. Następnie wprowadź dane do logowania i zapisz zmiany. Następnie przejdź do kadry, grafik i kliknij Import zwolnień auto. Zwolnienia zostaną automatycznie zaimportowane i pojawią się w grafiku oraz szczegóły pracownika, czas pracy, nieobecności. W systemie wfirma kropka p l możliwy jest eksport zaświadczeń Z trzy, Z trzy A oraz Z trzy B do pliku. Dzięki temu użytkownik może wprowadzić te pliki do P U E ZUS, a następnie wysłać je elektronicznie. Przejdź do Start, ZUS, ZUS Pracownicy, zaznacz dokument Z trzy lub Z trzy A i kliknij Wyślij, Eksportuj, Eksportuj formularze ZUS. Dla Z trzy B użyj zakładki Druki Z trzy B i Z piętnaście A B. Zaznacz dokument i kliknij Eksportuj formularze ZUS. Pobrane pliki X M L zaimportuj w P U E ZUS. Aby zgłosić umowę o dzieło, przejdź do Start, ZUS, ZUS Pracownicy i kliknij Dodaj deklarację. Zgłoszenie umowy o dzieło ZUS R U D. Wybierz pracownika, następnie wybierz umowę i zaakceptuj wygenerowany formularz ZUS R U D. Dane dotyczące umowy pobiorą się automatycznie z kadry umowy. Następnie kliknij Wyślij, Eksportuj. Eksportuj formularze ZUS, aby pobrać plik X M L i przesłać go przez P U E ZUS. Możesz też wyeksportować dane wykonawców do pliku C S V i wczytać je do kreatora wniosków na P U E ZUS. wFirma pozwala na pełny proces rozliczeń bez konieczności przełączania się czy logowania do innych systemów. Wybierz wFirma i pracuj mądrze. Dziękujemy za obejrzenie.